Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony oczywiście AgeQ. Dzisiaj zrobimy, co by się stało, gdyby na jednym kontynencie było tylko jedno państwo. No i co? Jak widzicie, tutaj stworzyłem właśnie scenariusz. Europę reprezentuje Unia Europejska ze stolicą w Paryżu. No tutaj wszystkie prowincje, które należą do Europy. Afrykę reprezentuje Egipt. Amerykę Południową reprezentuje Cesarstwo Brazylii, Amerykę Północną Stany Zjednoczone, tutaj Azję reprezentują Chińska Republika Ludowa, no a Australię, Oceanię, Papua Nowa Gwinea. Ja zachęcam do subskrybowania mojego kanału. No i co? No i lecimy. Oczywiście ustawiamy trudność legendarną, agresywność 400, tryb widza. No i ustawiłem właśnie w taki sposób, aby właśnie jedno państwo miało, każde państwo miało oddzielną właśnie tutaj nie ryzyko rewolucji, tylko rządy. Jak widzicie, demokrację ma tylko Unia Europejska, monarchię ma tutaj Cesarstwo Brazylii, komunizm mają Chiny, faszyzm ma Egipt, Republikę mają Stany Zjednoczone i państwo miasto to jest Papua Nowa Gwinea. No, jak widzicie tutaj Unia na przykład ma przychód 1 800 000, ale to jest tylko przez to, że dałem tutaj poziom technologii bardzo wysoki. No i co? No i tak naprawdę cały czas będzie wszystko rosło jak najwięcej, aby były jakieś emocje. No właśnie, tutaj już się zmieniło na przykład Brazylia w Imperium Ameryki Południowej, Egipt starożytny Egipt, a tutaj Chiny po prostu w nazwie Chiny. Stany Zjednoczone zostały tak naprawdę i żeby to było takie bardziej realistyczne, to tutaj będą bardzo duże ilości jednostek. Macie tutaj nawet po 200 tysięcy, jak widzicie. Agresywność dałem dużą. No więc co, no i to przesymulujemy sobie dzisiaj około 1500 tur. No i zobaczymy, jak się świat zmieni w ciągu tych 1500 tur. No i co? Życzę miłego oglądania.
Stop stalling in the doorway.
Here we go.
Dobra, właśnie mamy 1500 turę i tutaj tak naprawdę no nic się nie zmieniło. To widać, że w Ameryce Południowej są Chinookowie. No ale, no i tutaj i rebelianci, którzy mają 15 tysięcy wojska. Kolejni rebelianci. To nie wiem. No Ameryka Południowa to tak nic się nie zmieniło. Tutaj Europa prowadzi wojnę właśnie z Afryką. A z drugiego frontu idą właśnie Chińczycy. Więc może być ciekawie. Na razie widzę, że się zatrzymali chyba. Tutaj po 6 milionów aż wojska. No właśnie. Zobaczymy, może przesymulujemy jeszcze trochę tur. Może będzie jakiś rozbiór Afryki. Tutaj już będę z głosem. No i z tego, co tutaj co ciekawego powstało, to tutaj rebelianci. Tutaj za chwilę się pojawiają, więc jakoś dziwnie, a Papua Nowa Gwinea spokojnie. Siedzą sobie z boku, nikomu nie przeszkadzają. A jak widzicie, Królestwo Islandii powstało. Z tego co widać, no właśnie. Na chwilę zatrzymamy. No jak widzicie, tutaj Afryka zostaje niszczona przez tutaj Chiny i Europę. Zobaczymy, jak to długo potrwa. Tutaj powstała Imperium Mali. Ciekawe. Ale chyba się odkuli, więc żeby film nie był taki nudny, to jeszcze zobaczymy właśnie, jakby było, gdyby nie było tych wszystkich ulepszeń, więc dajcie mi chwilę. No i ja zaraz wracam. A więc jesteśmy już po krótkiej przerwie. Zmieniłem wszystkie tutaj udogodnienia, teraz będzie po prostu normalnie jak było. No i znowu przechodzimy w tryb widzę. No jak widzicie, już trochę mniej tego tutaj jest. Tylko tyle wojska. No tutaj jedynie co powstało jakieś ciekawe, to tutaj mniej ludności, mniej ekonomii i po prostu rozwój technologii jest trochę większy.
Nie, pytanie, czy to coś zmieni. Ale wątpię, bo tutaj trochę usunąłem. No z tego co ciekawe, to Egipt w ogóle flagę ma taką jakąś śmieszną, nie wiem czemu. Ale to właśnie do nas interes należy. No i co? No i my zapraszam na oglądanie kolejnych 1000 tur.
Dobra, przesymulowaliśmy już około 1500 tur. I jak widzimy po rankingu, na pierwszym miejscu są Chiny, wyprzedzając no o prawie 4 razy starożytny Egipt. No jak widzicie, z wejścia jest, no trochę państw było, już nie ma ich. No tutaj Stany, Unia Europejska, Papua Nowa Gwinea i Brazylia są niżej po prostu. Chiny się tak bardzo rozwinęły. No jak widzicie, 7 milionów ekonomii, taka starożytny Egipt 2 miliony. No i jak co na pierwsze oczy się rzuca, to właśnie, że Chiny mają wojnę z Unią Europejską i tutaj dokonał się rozbiór Unii Europejskiej przez starożytny Egipt i po prostu Chiny. Co Mołdawia odzyskała niepodległość, jak widać, tu nawet wolne miasto Gdańsk ma 3 prowincje. To jest ciekawe, tutaj Kandia ma też jedną prowincję. Z tego, co się jeszcze rzuca w oczy, to tutaj Papua Nowa Gwinea tylko wyprzedziła Kingdom of Brazil. No i ma wojnę z USA, ale tutaj nie widać, żeby coś zajęli. No i tutaj cały czas wojnę Kingdom of Brazil miało z USA prawie cały czas, ale na razie tego konfliktu nie ma. Tu są rebelianci tylko, którzy cały czas mają swoją prowincję, co jest ciekawe i nie dostają kasy, a istnieją, więc śmiesznie się dzieje tutaj. No i co? No i to chyba było na tyle. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. No i co? I do następnego. Trzymajcie się i piona!